Czy wiesz, że nie trzeba być profesjonalną stylistką, aby samodzielnie i bez wysiłku zapanować nad swoją fryzurą? Dzięki GotzeJensen BeautyMe H S osiemset jeden Pro wystylizujesz swoje pasma z efektem wow. To prostownica, która sprawia, że włosy są wygładzone, pełne blasku, nie elektryzują się i łatwo się je układa. A to wszystko zasługa jonizacji. Wytwarzane w tym procesie jony ujemne zamykają łuskę włosa, dzięki czemu pasma są pełne blasku i są ochronione przed uszkodzeniami. Sam proces prostowania z BeautyMe H S osiemset jeden Pro jest szybki i przyjemny. Prostownica wyposażona jest w płytki pokryte tytanową powłoką, które szybko się nagrzewają, zwinnie przesuwają po pasmach i przewodzą ciepło w głąb włosa, pozostawiając je pełne blasku. Możesz precyzyjnie dobrać temperaturę w zakresie od stu trzydziestu do dwustu trzydziestu stopni, a wybrane ustawienia monitorować na wyświetlaczu L C D. Używaj niskich temperatur do włosów cienkich, delikatnych lub zniszczonych farbowaniem, a wysokich do włosów grubych i wymagających. Samo korzystanie z prostownicy jest bardzo wygodne dzięki obrotowej końcówce kabla. Prostownicy BeautyMe H S osiemset jeden Pro możesz używać także w roli lokówki. Wystarczy, że chwycisz niewielkie pasemko pomiędzy płytki urządzenia i nawiniesz je na ramiona grzejne prostownicy. W zależności od tego, czy chcesz uzyskać łagodne czy bujne loki, ustaw odpowiedni poziom temperatury i chwilę przytrzymaj. To takie proste! Ciesz się efektowną fryzurą jak ja dzięki BeautyMe H S osiemset jeden Pro. Prostownicę znajdziesz w sklepach Media Expert i na media expert kropka p l. Widzimy się w kolejnym filmiku.